Cześć wszystkim, z tej strony Matek FXD. Dziś jestem akurat sam, no bo chciałem nagrywać dzisiaj z Wysockim, ale go nie ma, no niestety. Jak nie wierzycie, a nie, nie mogę wam pokazać, nie będę pokazywał jego imienia, chociaż pokazałem w innych. No to co, chciałem pierw wam powiedzieć przed rozpoczęciem naszego odcinka na Minewarsa, na Jasiu. Chciałem wam powiedzieć, no... Co chciałem powiedzieć? <laughs> Nie no. Co ja chciałem wam powiedzieć? O kurde, zapomniałem. Może mi się przypomni po małym cięciu. Widzimy się na arence. <laughs> Dobra, jesteśmy po przerwie. Jak widzicie, oni mnie tutaj tak już wkurzają, bo jestem z trzema gościami. Tak mnie wkurzają, że patrzcie na żelaza. No, sześć. <laughs> Teraz patrzcie. <laughs> Dobra, piecyk się przyda, ale to muszę to wykopywać. Co w tym najgorsze? Chciałem wam coś powiedzieć. A, no, już pamiętam. Mi się przypomniało. Chciałem wam powiedzieć o tym, że że no, myślicie pewnie, że niektórzy, że jestem cheater. I w tym macie rację. Mam Kuzumi, tylko że nie używam. Używam tylko jak nie nagrywam, ale tak to na tym serwerze nie używam tego Kuzumi, bo po co używać na serwerze ten Kuzumi? Tam mogę udowodnić, ale nie będę pokazywał, jak się pobiera Kuzumi, bo myślę, że to jest tylko dla mięczaków, takich jak ja kiedyś byłem, ale już nie używam jak dla mnie. To jest trend Kuzumi, a nie psuję tylko graczy. Ja myślę, że Kuzumi używa tylko ten, który umie grać. Bo sobie weźmie nukera oczywiście. I wiecie, sprawa załatwiona jak dla nich. A my się pokopiemy, zmęczymy się, a oni muszą się męczyć, bo sobie włączą, że ten, że dla nich wszystko automatycznie się robi. I oni wiecie. Omijać cheaterów, oni są bez sensu. I nie wiem po co tak bez sensu te cheaty zrobili. Dobra, co ja miałem? To jak widzicie, my już mamy kilo. O, dobra. O, dobra. Mamy diaksa. Jak ja. Mamy w zielonych dwóch. Co, ktoś wyszedł? Tak. Dobra, seta nie mam. To jest w tym najgorsze. A, i jeszcze jest coś. Muszę iść po ten, po węgiel. Węgiel. Dobra, tu nie ma dropa z kamienia, nawet nie ma takiego ułatwienia. Dobrze. Ach, ale za mało żelaza. Kurde.
Mam bruka? O. Dobra. Przepaliło mi się. Dziękuję, już mam buciki. Dobra, mam dedy. Więc widzimy się w następnej arence. Dobra. Niech to się załaduje. Dobra, widzimy się w następnej arence. Witamy, jesteśmy po przerwie. To mi się przepala żelazo, zaraz pokażę. Tylko zjem cukierka. Dziękuję. Jaka bo nie pokonałem wezmę. O kurde. Żelazo. Jeszcze więcej żelaza. Znaczy, Jezu. Węgla. Sorry. Żelazo. Jeszcze węgiel. Lub diaksy. I znów węgiel, jak teraz miałem obiad. Szybko. O lol. Jeszcze nie jestem na samym dole. O, już jestem na samym dole. O lol. Co ja chciałem? No, pamiętacie ten konkurs, to nie zapamiętaliście, to możecie lub wejść teraz na ten odcinek, co tam dawałem konkurs, ale lepiej nie wchodzić, normalnie będę z Brukwiatkiem, to go podam, zrobię jakiś krótki odcinek, jakiś nie dwuminutowy nawet. No i ten, no i nagram go i po prostu będziecie mieli ten konkurs. I piszcie mi na komentarzach, kto ma Skype'a, bo nudzi mi się tak samo nagrywać dosyć. Nie wiem, o czym powiedzieć. <laughs> Ja się dokopałem. O, czy to do nas? A nie, to do nas. Okej, jeszcze jedno. Nie, na klatę zbieram. Chociaż, nie wiem, na klatę to bym musiał długo pozbierać. Czy ja jestem zielony, czy nie? Lodziak. Fighter. Trochę wyglądam na podejrzanego. Spróbujmy. Nie. <clears throat> Dobra, idę. Będę miał złote buciki, diaksowy mieczyk, jak będę miał diaksa. O kurde, gdzie to jest? Proszę. To też zrobię już ten. Z tego czapkę. Mieczyk lepiej, żeby był taki. Nie moja wina. Tylko wina nieznalezionych diaksów. Chociaż czapkę mam. A to jeszcze nie wykorzystam tego. Idę kopać. Jakie słabe uzbro. No nie, VIP. Głupie VIPy. One się zbliżają. No kurde. Nic nie mówię. Yeti opuścił grę. Dobra. No to co, zaraz będziemy kończyć. To może ja zrobię tutaj takie chwilowe cięcie. Lewo. Są goście, nie gadaj. Jak tak to mam debil. Szybko. Buty robię. Buty, buty, buty. Buty też robię już. Kurde. Nie będzie mi reseta, ale dobra. No to ja już się poświęcę. W imię. Już idź. Na szybko możesz wstać. Nic ci nie poradzi sobie tego. What the fuck? Nie, nie. Jaki kurde, nie. To się idę pożegnać. Wezmę cukierka na szczęście. Aha. No i co, no? No to na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie mi oczywiście swoje skype'y w komentarzach. Na razie, ziomy. Yo!